Hej, cześć, siemanko, z tej strony Szalony Zbieracz. I zazwyczaj, no, idę zapowiedź nowego kanału na YouTube, ale zazwyczaj na moich filmach będziemy występować w składzie trzyosobowym, czyli mój tata, moja siostra i ja. A dzisiaj chciałbym wam pokazać mój na start mój album z kolekcji Panini Prizm, więc zaczynamy. Ja nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale chyba. Więc tak, tutaj zaczynamy. Mamy Dario Srna, Kapitan Sabo. To tak przelecę, będę wam tylko pokazywał najlepsze. To mamy prizmowanego Marqueza, a tu mamy prizmowanego Buffona, a tu jest prizmowany Bravo. Ja tylko zaświecę światło, poczekajcie. Okej, chyba lepiej będzie widać. Okej, więc tak. Tu mamy prizmowaną Japonię. Sorry za ułożenie tych kart, ale potem będą te najlepsze. Tu już pewnie widać troszeczkę ich. Mamy też prizmowanego Meksyk, prizmowany Stany Zjednoczone, mam dwa w ogóle. Szał ciał. Dobra, jedziemy z następnym. Prizmowany Gianluigi Buffon, prizmowany Kawashima i jeszcze jeden prizmowany Kawashima. No to lepiej tam prizmowany Julio Cesar. I jedziemy dalej. Prizmowany David Villa, Ronaldo. W wersji chyba też jest prizmowany. Tak, tak, jest prizmowany. A tu jeszcze są Ariel Asulaty. Prizmowanego Balotelliego. Dobra, jedziemy dalej. Ja w ogóle mam chrypę, sorry za to. Jeszcze tutaj Netfinder Donovan Prism. I tutaj mamy match upsy. Jak coś, to są moje wszystkie Netfindersy, te World Cup Starsy, to wszystko, bo jeszcze mam tam na końcu dużo. Tutaj mamy prizmowanego Pirlo, prizmowanego Riberiego, prizmowanego Messiego, prizmowanego Aguero, prizmowanego Iniestę, Pique, Marqueza, Cavaniego, Casillasa, Ronaldo. O, i teraz zaczyna się najlepsze. Niebieskie karty. Lugano, Jamali, Musa, Eduardo Valaderes, Jackson Martinez, Eduardo Vargas, Kapitan Gökhan Inler, Gianluigi Buffon na niebieskiej karcie.
World Cup Stars Nani, Gerrard, Messi. Messi też bardzo fajna karta. Host City, Belo Horizonte, Baggio, którego trafiliśmy w boksie. Nawet tego boksa mamy nakamerowanego, ale to było tak słabe, że nawet tego nie będę wrzucał. Niebieski Kompany, Hummels, Belgia niebieska i Essien. Czerwony Feghouli, Pizarro, Zokora, Royce Royce'a też chyba trafiliśmy. Karanezi, Marcelo też trafiliśmy. No, my tu większość trafiliśmy, ale tak dobrze ja nie pamiętam. Musa i Gokaminer. Tu mamy Seferowicza, Postigę, Match Upsa Gigi Buffona z Ikerem Casillasem, Wesleya Snydera, Neymara, Luka Modricza, Cavaniego, Ronaldo. Ronaldo też bardzo fajna karta. Keylora Navasa, już fioletowych. Keylor Navas, Emboli, którego trafiliśmy, Ayovi, Papastathopoulos, Royce, Royce'a też chyba trafiliśmy, a jeszcze ominąłem Lama, Pedro Rodrigueza, João Moutinho, Rahman Ahmadi i tutaj już zielone, bardzo fajne. Zielone mi się pod względem wyglądu najfajniej podobają. To wam zasłonię, takiego 1 z 7, chociaż i tak już go widzieliście. Zapata zielony, Marquez, Hart, Spahić, Karnezis, Honduras, Jung Sung Ryong i Guardians Hart. Ja nie będę wam pokazywał prizmów i zwykłych kart, może kiedyś, ale dzisiaj wam pokażę tylko te najlepsze. No i tutaj najlepsze karty. Mamy tak. Osvaldo. Tutaj jest Ospina, może tak pokażę. Może nie, bardziej będzie widać, ale tak pokażę. Tutaj mamy Messiego. O tutaj. Dokładnie. Essien, Benzema, Bryan Ruiz, 1 z 5 to już jest. Jego dokupiliśmy. A, i Messiego trafiliśmy. Ja trafiłem w drugiej paczce. To było w wakacje, dostałem. To była moja druga paczka, jaką otworzyłem. Może jest blisko tam. Iniesta 1 z 7, Kompany 1 z 7, 1 z 5 Dempsey, którego trafiłem. Ja tego nie będę rozmieszczał do takich osobnych folii, jakie wam pokazywał, bo ja tyle ich nie mam. Ale tak wam pokazuję. 1 z 5, bardzo fajna karta, mam ją Folię, ups, folia się teraz wyjęła, będę to musiał wsadzić. To z bliska pokażę Messiego też wam za chwilę pokażę. Tylko muszę wsadzić tego. W ogóle on jest, nie wiem, czy widzicie, o, ale tu jest taki zgięty. Z paczki mieliśmy takiego. Tu mamy Messiego. Też super karta. 7 z 10, 7 mój ulubiony numer. I tam za chwilę idziemy do podpisów. Tylko jeszcze włożę tego Messiego. Kurczę, nie chcę wchodzić. O, wszedł. Teraz jeszcze do kartki. Okej. Więc tak, tutaj podpisy to też pokażę. Iwan Zamorano, jego trafiliśmy. Pepe też trafiliśmy. Cafu. Cafu chyba dokupiliśmy sobie. Forlan kupiony. Suarez trafiony. Suareza trafiliśmy. Piqué też Piqué kupiliśmy. Tutaj James Rodriguez kupiony, ale z Jamesem Rodriguezem to jest bardzo fajna sprawa, bo my go kupiliśmy, jak na mundialu strzelił tą bramkę z półobrotu i my go wtedy za 150 zł kupiliśmy, a teraz nie wiem, czy chodzi po 1000 czy po 900, ale jest drogi. Carlos Valderrama, jego mamy podwójnego. Gdyby ktoś chciał, to możemy się wymienić za jakiś fajny podpis. I Falcao. Falcao chyba też trafiony. Sorry, jeśli tu nie było widać. Tak, tu jeszcze mamy czerwony, bo to potem nam doszła taka bardzo duża paczka, mniej więcej takich rozmiarów z tymi czerwonymi i fioletowymi. Więc tak, tutaj hosty 3, Guardianse 6, ups, wyszedł mi tak. Tutaj tak Korea, Van Persie, Luis Suarez. Tego Luisa Suareza chyba mamy nawet podwójnego. Tylko nie wiem, czy jest w tym albumie. Francja, Netfinder to jest Dzeko, Netfinder Eto'o, Honduras, Netfinder Ronaldo, o i jeszcze ten drugi Netfinder Suarez. Możemy się za niego wymienić, jakby ktoś chciał. Tutaj podkładka taka z World Cupa. Więc tak, tutaj jeszcze kolejne podpisy. Hugo Sanchez, Altidore. Nigdy nie wiedziałem, jak się wymawia jego imię. Drugi Carlos Valderrama, Eto'o, Nasri, Marquez, Campos i Eusebio. A i tutaj na tym podpisie Valderramy, jak widzicie, tu jest taka zwykła kropeczka, ale na tym jest takie mniej więcej serduszko. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Ale takie, no takie kółeczko. No to mniej więcej serduszko. Dobra, i jedziemy dalej. Po co? O, no Eusebio skończył. Dobrze, jedziemy dalej. Tutaj mamy tak poukładane hosty. Tu już jest taki pełny miszmasz. Tu są kluby, tu jest host jeszcze. To jest kluby 3, World Cup Iniesta, Eto'o i Robben. Ups, tak się... Matchups, Robben z Lamem, ale tutaj on jest fioletowy, a tu zwykły, więc fajnie. Z Jasper Cillessen, Algieria, Vidal z Xavim i tu jest znów także fioletowy i zwykły, Diego Lugano i Iker Casillas niebieski i Steven Gerrard, Eto'o, Didier Drogba, Sami Khedira, Sneijder, Rui Patricio, Kierżakow, Neymar i ten i Falcao, to są wszystkie niebieskie. Tutaj fioletowy Joe Hart, zwykłe, pryzmowane, zwykłe. Tutaj mamy fioletowego Giana, fioletowego Srnę, zwykłego Srnę i Dawida Silva. No to teraz na zakończenie tak się Wam pokażę. Dobra, no to cześć i mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba i będzie może kilka lajków, kilka subskrypcji. No to pa.